Genialny przepis z piersi kurczaka. Ułóż plastry boczku na obwodzie formy. Obierz ziemniaki ze skórki. Pokrój plastry. Połóż warstwę ziemniaków, dopraw czarnym pieprzem, sól, słodka papryka. Pokrój pierś kurczaka na cienkie plastry. Połóż filety z kurczaka na ziemniakach i dopraw do smaku. Zetrzyj ser na tarce i włóż do miski. Dodaj drobno posiekaną pietruszkę, kremowy ser, dokładnie wymieszaj. Dodaj mieszankę serową. Wypełnij formę, na przemian układając kilka warstw ziemniaków, piersi kurczaka i kremowego sera. Dopraw ostatnią warstwę ziemniaków do smaku i owiń plastrami boczku. Na patelni z olejem roślinnym rozpuść masło. Dodaj kilka ząbków czosnku, gałązki rozmarynu. Przewróć formy na patelnię. Smaż przez kilka minut. Odcedź tłuszcz do miski. Ułóż wszystkie porcje na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Skrop tłuszczem. Piecz przez trzydzieści minut. Zblenduj czosnek w blenderze. Dodaj kremowy ser, jedno jajko, roztopione masło, ocet, sól i czarny pieprz, oliwa z oliwek. Mieszaj sos do uzyskania jednolitej konsystencji. Dodaj starty parmezan. Mieszaj jeszcze trochę. Zaskoczyłem wszystkich gości tym prostym, niezbyt drogim i bardzo smacznym przepisem.